Rekolekcje, jak sama nazwa mówi z języka łacińskiego, recollectio, to dosłownie pozbierać na nowo. Tym, co chcemy przez ten czas pozbierać, powinno być przede wszystkim nasze wewnętrzne życie, nasze serce. Na co dzień zajęci rozmaitymi sprawami, przytłoczeni może niektórymi trudnościami, jakie się kłębią w naszym życiu, doświadczamy wewnętrznego rozproszenia. To są oczywiście rzeczy ważne, o które trzeba zabiegać, troszczyć się, czasami może i nawet martwić, ale jeszcze ważniejsze jest, żeby to wszystko oddawać w ręce Boga, ponieważ On może w nas to wszystko poukładać, uporządkować. I takim specjalnym momentem jest właśnie czas rekolekcji, w którym Pan Bóg czyni to wszystko, posługując się swoim słowem. Słowo samo o sobie mówi w takich trzech ważnych elementach, że jest słowem żywym, słowem skutecznym i, jak podkreśla święty Paweł, ostrzejszym niż wszelki miecz obosieczny, takim słowem, które może przeniknąć aż do szpiku ludzkiego, do wnętrzności. Co znaczą te trzy elementy? Słowo jest żywe, to znaczy nie jest jakimś słowem z przeszłości. Nie jest słowem sprzed 2000 czy 3000 lat, które opowiada historie nie mające nic wspólnego z dzisiejszym światem, nie mające może nic wspólnego z naszym życiem. Jeden z ojców Kościoła mówi, że kiedy czytamy Słowo Boże, to powinniśmy zacząć się w nim odnajdywać, a nawet doświadczyć pewnej zamiany ról, że to w pewnym momencie już nie my czytamy to Słowo, ale to Słowo zaczyna czytać nasze życie, nasze wnętrze, ukazując nam to, co się z nami dzieje, to, co przeżywamy w zupełnie innej perspektywie, której my czasami przez to, co się dookoła nas dzieje, możemy nie dostrzec. Dalej, Słowo Boże jest skuteczne. Najlepiej i najwyraźniej mówi o tym fragment z Księgi Rodzaju, opowiadanie o stworzeniu świata, gdzie każdy dzień opisany jest takim wprowadzeniem: Bóg powiedział, rzekł i stało się. I tak każdego dnia. To pokazuje, że słowo, które jest czytane w liturgii, słowo, które czytamy też w osobistej modlitwie, może sprawiać to, co znaczy.
Jeżeli mówi o, tak jak chociażby dzisiaj, nawiązuje do wyprowadzenia Izraelitów z Egiptu, do tego momentu, kiedy Bóg zaczął działać na rzecz swego ludu, to gdy człowiek czyta z wiarą Słowo Boże, gdy pozwala, by w tym czytaniu, w tej modlitwie Słowem towarzyszył Duch Święty, może doświadczyć właśnie w swoich trudnościach i problemach, że Bóg staje przy nim i zaczyna działać na jego rzecz. I w końcu Słowo jest ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. To może najtrudniejszy z elementów modlitwy i Słowem Bożym i słuchania Słowa Bożego, ponieważ oznacza on, że Pan Bóg czasami przez to Słowo będzie w jakiś sposób osądzał nasze serce. Można by powiedzieć, ujawni to, co się w nim naprawdę znajduje. I to jest o tyle trudne, że my mamy problem z przyjmowania prawdy o sobie. Kiedy ktoś pokaże nam prawdę, może czasami nawet wytknie, to myślę, że naturalnym odruchem jest nieraz to, co określa się jako otwierający się w kieszeni nóż. Nie chcemy, żeby ludzie nam pokazywali prawdę o nas, zwłaszcza gdy jest niewygodna, gdy gdzieś obnaża naszą słabość. Ale potrzebne jest to z ważnego powodu. Jest to jak diagnoza, którą stawia lekarz. Czasami musi przeprowadzić jakieś trudne, bolesne nawet badanie, żeby postawić właściwą diagnozę, a później podjąć właściwe i skuteczne leczenie. I dokładnie tak samo Bóg postępuje z nami, kiedy wstrząsa naszym sercem, pokazując nam właśnie prawdę o Nim. Potrzebujemy czasami takiego wstrząsu, żebyśmy się opamiętali w życiu, żebyśmy zobaczyli, gdzie zabrnęliśmy, gdzie w danym etapie naszego życia jesteśmy, czy faktycznie zmierzamy do celu, tam gdzie Bóg przygotował dla nas to, co najlepsze, gdzie możemy się z Nim zjednoczyć, czy jesteśmy gdzieś na poboczu, a może w ogóle odeszliśmy bardzo daleko od tej właściwej ścieżki. I dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy, że to słowo objawia nam najpierw samego Boga. Najpierw Mojżesz spostrzega niezwykły, tajemniczy znak. Krzew, który płonie, ale się nie spala. To jest pierwsza rzecz, jaką Bóg objawia o sobie. Pokazuje, że Jego istota jako bóstwa jest dla człowieka niezrozumiała, nie do ogarnięcia.
Nie da się wytłumaczyć ludzkimi kategoriami. Boga nie da się zmierzyć, nie da się zważyć, nie da się opisać za pomocą nawet ludzkiej nauki. Ale zaraz dodaje samo sobie, że pomimo tej nieuchwytności dla ludzkiego rozumu, jest Bogiem Ojca Twego. Tak mówi Bóg do Mojżesza. Jestem Bogiem Ojca Twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Jestem Bogiem Ojca Twego. A więc ten wielki i nieuchwytny Bóg nie jest jednak Bogiem odległym, dalekim, ale Bogiem, który jest blisko i który wchodzi w historię człowieka. Moglibyśmy pomyśleć i nawet podstawić za te imiona postaci biblijnych imiona naszych rodziców, może naszych dziadków czy pradziadków, czy innych ludzi, którzy powiedzieli nam po raz pierwszy o Bogu, którzy swoim życiem dali nam świadectwo Jego działania. Jestem Bogiem Ojca Twego, a więc Bogiem, który wchodzi w historię, nie trzyma się z boku, nie przygląda się jako niezależny sędzia, żeby na koniec wydać wyrok, ale angażuje się w historię człowieka i chce zaangażować się w moją i Twoją historię. I na końcu w tym objawieniu pada tajemnicze imię, które przetłumaczone jest na język polski jako Jestem, który jestem, a pod koniec słyszymy Jestem, posłał mnie do was. Jest to o tyle trudne, że tego imienia, jakim Bóg przedstawia się Mojżeszowi, nie da się przełożyć jeden do jednego. To nie jest tak jak na przykład w języku angielskim, że tutaj mamy Johna, a tutaj Jana, Christophera i Krzysztofa, Mary i Marię. To hebrajskie słowo, którym przedstawia się Bóg, zapisuje się tylko czterema spółgłoskami, ponieważ Żydzi w piśmiennictwie nie używali samogłosek. J, H, W i H. My wypowiadamy je, używając samogłosek, podstawiając je, ale do dzisiaj nie ma jakby takiej jedności między niektórymi wyznaniami chrześcijańskimi, jak w zasadzie trzeba by było to imię wypowiadać. Czy to jest Jahwe, czy to jest Jahwe, czy może tak jak chcą świadkowie Jehowa. Jednak nie to ma tak naprawdę znaczenie, ale to, co kryje się za tym tajemniczym słowem.
Bóg nie przedstawia się używając typowo ludzkiego imienia, ale mówi raczej poprzez to słowo, jaki On jest, co jest Jego naturą. Nasz biblista, pamiętam, na wykładach ze Starego Testamentu powiedział, że kiedy chcemy zrozumieć albo chociaż przybliżyć się do znaczenia tego imienia, musimy sobie wyobrazić pewną sytuację. I zachęcam was do tego, żeby teraz to zrobić. Po pierwsze, pomyślcie o jakiejś sytuacji waszej życiowej, która może kiedyś była albo teraz jest bardzo trudna dla was. Sytuacji, w której widzicie, że pomimo wielu wysiłków, może trwających nawet lata, nie jesteście w stanie zmienić tego, co się dzieje. A więc przerasta to ludzkie siły. I teraz trzeba sobie dalej wyobrazić jakąś osobę, która jest jedną, jedyną na świecie, która ma na tyle wpływów i takiej siły, że może tę sytuację odmienić na waszą korzyść. I teraz z tą sytuacją, którą my mamy, z tą pamięcią o osobie, która jest w stanie to zmienić, należy sobie wyobrazić moment, w który jest decydujący, w którym rozgrywa się, można powiedzieć, wszystko. Na szali jest nasze życie i to, czy ono będzie udane, czy nieudane, zrujnowane. I wtedy w odpowiednim momencie, najwłaściwszym, pojawia się właśnie ta osoba, mówiąc do ciebie: jestem. Jestem, możemy zacząć działać. Jestem, możesz mi zaufać. Jestem, teraz wszystko się odmieni. Takie znaczenie ma imię, jakim przedstawia się Bóg Mojżeszowi. Ono nawiązuje do tego, co wcześniej Bóg mówi do Mojżesza. Dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie. Nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam jego uciemiężenie. Bóg ma dosyć tej sytuacji, która przygniata jego lud i dlatego staje obecny po jego stronie. Bierze jego stronę, żeby przezwyciężyć to, co go uciemięża, co go niszczy. Taki jest Bóg, jaki objawił się Mojżeszowi. I taki jest Bóg, jeżeli my otworzymy serce na Niego i możemy doświadczyć takiego Jego działania. Bóg zawsze chce brać stronę człowieka, twoją i moją stronę. Nie chce być niezaangażowany, ale całkowicie zaangażować się i wkroczyć w historię naszego życia.
Co to oznacza? Święty Jan już w Nowym Testamencie ujmie to w prosty sposób. Powie, Bóg jest miłością, bo miłość się angażuje. Miłość nie pozwala, żeby coś nas zwyciężyło, żeby nas zniszczyło. Papież Benedykt XVI, kiedy rozpoczynał pontyfikat, na samym początku napisał encyklikę, którą zatytułował właśnie w ten sposób. Bóg jest miłością. I na początku tej encykliki napisał takie słowa. Uwierzyliśmy miłości Boga. Tak chrześcijanin może wyrazić podstawową opcję swego życia. I pisze dalej. U początku bycia chrześcijaninem nie ma decyzji etycznej czy jakiejś wielkiej idei. Jest natomiast spotkanie z wydarzeniem, z osobą, która nadaje życiu nową perspektywę, a tym samym decydujące ukierunkowanie. Uwierzyliśmy miłości Boga. Na tym polega chrześcijaństwo. Nie jest to zespół rozmaitych prawd, które trzeba nauczyć się na pamięć. Nie jest to jakiś zestaw nakazów i zakazów. Nie jest to filozoficzna idea, ale osoba, która mnie kocha. Gdy ja spotykam tę osobę, moje życie całkowicie się zmienia. Zawsze, żeby to wytłumaczyć lepiej, podaję przykład z mojej praktyki katechetycznej. Kiedyś, lata wstecz, miałem klasę, która sama w sobie nie była zła, ale był w niej jeden uczeń, który gdy był obecny, to rozwalał całą katechezę. Mogłem przygotować najlepszy, najciekawszy temat. Jeżeli on się pojawiał, to zaczynały się od razu prowokacje z jego strony, jakieś pytania, które miały mnie wyprowadzić z równowagi, gdzieś tam może nawet obrazić. No i oczywiście ja, będąc młodym księdzem, dawałem się sprowokować, no i każda katecheza kończyła się tym, że następowała pyskówka, jakieś straszenie uwagami i tak dalej, i tak dalej. Nic z tego nie wychodziło. I pamiętam, że był moment po pierwszych tygodniach, że ja idąc do szkoły, wiedząc, że będę miał lekcję z tą klasą, modliłem się, żeby on nie przyszedł. Żeby się wydarzyło cokolwiek, byleby tylko nie był obecny na lekcji. I jeden dzień, jeden moment, kiedy przyszedłem na lekcję, już nawet nie patrzyłem na klasę, sprawdzałem obecność, patrząc tylko w dziennik, doszedłem do jego nazwiska, przeczytałem je, usłyszałem, że jest obecny. Wewnętrznie się oczywiście już zagotowałem, ciśnienie się podniosło. No ale zaczynam lekcję i mówię, i mówię, i mija minuta kolejna i kolejna i nic się nie dzieje.
On siedzi, patrzy przed siebie, jakiś zamyślony, kontynuuje, nie ma żadnych prowokacji, nie ma żadnych głupich zaczepek. I wtedy poprosiłem dwie dziewczyny, które były najbardziej zorientowane, co się dzieje w całej szkole i w klasie. I pytam, co się z nim stało? Czy jest chory? Coś się wydarzyło? No i one wtedy uśmiechnięte mówią, proszę księdza, zakochał się. I to jest to doświadczenie, które może nam wytłumaczyć, na czym polega doświadczyć Boga, który jest miłością. Gdy można sobie przypomnieć moment życia, w którym się zakochaliśmy, czy w jakiś sposób zauroczyliśmy, nawet ten pierwszy taki poryw serca, to faktycznie zmienia perspektywę na całą rzeczywistość. Człowiek zakochany zupełnie inaczej patrzy na świat, zupełnie inaczej podchodzi do innych, traktuje ich w inny sposób, a w szczególny sposób tę osobę, którą kocha. Dlatego papież Benedykt XVI dalej w tej encyklice powie, że chrześcijanin, który przeżywa wiarę jako zakochanie w Bogu, przestaje widzieć przykazania, dekalog, wymagania, jakie stawia przed nim Kościół, jako ciężar, który ktoś narzuca na jego barki. Ciężar, który trzeba nieść, w którym ciągle myślę kategoriami muszę, wolno mi, nie wolno i tak dalej, ale zaczyna wszystko przeżywać jako odpowiedź serca poruszonego tym właśnie konkretnym doświadczeniem, że jestem kochany, że jestem chciany, że moje życie jest akceptowane, że nawet jeżeli pogrążę się w grzechu, gdzieś zagubię, to jest zawsze ten jeden, który mi nieustannie będzie przebaczał. Jak powtarza papież Franciszek, Bóg nie męczy się przebaczaniem. Ja mogę być zmęczony tym, że ciągle powtarzam te same grzechy, że ciągle robię te same głupoty, że ciągle gdzieś błądzę, ale Bóg w swojej miłości nie męczy się, żeby z powrotem przywoływać mnie, pociągać mnie miłością i wprowadzać na właściwą ścieżkę. To jest wiara, jaką powinniśmy przeżywać. To jest Bóg, jaki objawił się Mojżeszowi, a jaki przede wszystkim objawił się w Synu, w Jezusie Chrystusie. Tym, który z miłości dla nas oddał swoje życie. To jest to, co jest w stanie poruszyć nasze serce.
Zrobić rewolucję w naszej głowie. Że my nie tylko zatrzymujemy się na tym, co jest na zewnątrz. Zobaczmy w tych dwóch pozostałych czytaniach. Paweł pisze do Koryntian, odwołując się do historii wybranego narodu i przejścia z niewoli egipskiej. Mówi, nasi ojcowie wszyscy, co prawda, zostawali pod obłokiem. Wszyscy przeszli przez morze. Wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza. Wszyscy spożywali ten sam pokarm duchowy, pili ten sam duchowy napój. Ale kwituje wszystko, lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg. Albo przykład, który daje Jezus w przypowieści. Ogrodnik troszczył się o figowiec, który zasadził w swojej winnicy. To drzewo miało wszystko, co jest potrzebne do owocowania, a właściciel przez 3 lata przychodzi i nie znajduje żadnego owocu. My możemy być ochrzczeni, możemy chodzić co niedziela do kościoła, możemy wypełniać przykazania Boże, kościelne, ale robić to w tak powierzchowny sposób, byleby to nie dotknęło naszego serca. Możemy stworzyć fasadę, maskę religijności, byle się tylko nie nawrócić, nie pozwolić Bogu wstrząsnąć naszym sercem. Zobaczcie, że gdy Jezus działał w Palestynie, to był skonfliktowany tylko z jedną grupą społeczną, z najbardziej religijnymi, kapłanami, faryzeuszami i uczonymi w piśmie. Zachowywali prawo co do joty. Wypełniali wszystko, co było zapisane w księgach Bożych, co było w prawie, a nie pozwalali, by to dotknęło ich serca. Nie potrafili być miłosierni, jak powie Jezus. Woleli zasłaniać się ofiarami składanymi w świątyni, jałmużną rzucaną ubogim. I to tak, żeby ich ta jałmużna, broń Boże, nie zabolała. I tak dalej, i tak dalej. Natomiast serce Jezusa otwarte było na kogo? Na cudzołożników, nierządnice, na złodziei, celników. Ponieważ oni potrafili stanąć w momencie spotkania Jezusa w prawdzie o swoim życiu. Dawali się skonfrontować z tym, gdzie pobłądzili. Uznawali tę prawdę i przede wszystkim przyjmowali przebaczenie. Ten czas rekolekcji to czas, w którym my będziemy chcieli doświadczyć tego samego. To nie jest czas, żeby przychodzić i słuchać głową, ale przede wszystkim pozwalać, by dotykało to słowo naszego serca. Zachęcam Was do tego, żeby w te rekolekcje, w te dni, poniedziałek, wtorek, środę, znaleźć moment, by przyjść tutaj do świątyni, by zasłuchać się w słowo otwartym sercem, pozwolić się oświecić Duchowi Świętemu, aby to słowo poruszyło nasze wnętrze i zmieniło cały styl naszego życia.